Moim idolem jest Dawid Kubacki i Paweł Wąsek.
Moimi idolami są Dawid Kubacki i Paweł Wąsek.
Moim idolem jest Kamil Stoch. Kamil Stoch.
Moim największym idolem, bardziej to idolami to jest Stefan Kraft, Ryoyu Kobayashi i Peter Prevc.
Piotr Żyła i Dawid Kubacki.
To są jedne z w sumie najważniejsze zawody, ponieważ tutaj możemy jakby dowiedzieć się, jakie mamy możliwości w skokach narciarskich.
To są jakby Mistrzostwa Polski.
No bo można wygrywać i to jest fajna zabawa.
Są to najważniejsze zawody w Polsce, dzięki którym rozwija się pełno młodych skoczków.
Są dość ważne, bo się zaliczają do klasyfikacji generalnej.
To są najważniejsze zawody w Polsce i na nich się bardzo dużo skoczków wychowało młodych.